Sorki, robota goni! Cześć i czołem!
Na razie, Spidey!
Dzień dobry, Nowy Jorku!
Cześć, jest Łuki, a to jest 21 odcinek z gry Spidermana. Sprawdziłem poprzedni odcinek, bo długo nie było odcinka z Spidermana. Musiałem sobie przypomnieć tak co nieco. I widzę, że mam chyba dwie zagadki Black Cat i jedno laboratorium mi zostało. A żeby to laboratorium wykonać, to potrzebuję uderzenie o ziemię, a to wymaga 2 punktów umiejętności, a mam tylko jeden. Więc no będę musiał postarać się, aby to zdobyć. A my dzisiaj wykonamy sobie Black Cat, więc no kontynuacja tych zadań, co będzie już to załatwione i z głowy.
Wielu świadków widziało, jak szukający poklasku Spiderman przelatywał nad Times Square i strzelał pajęczynami, resetując billboardy. Okej, nie są to najpiękniejsze billboardy. Za moich czasów dbano o to, by wszystko, co pojawia się na ulicach, było dziełem sztuki. Nie o to jednak chodzi. Chodzi o to, dlaczego Spiderman to robi. Mam teorię. Infekuje w ten sposób billboardy specjalnym wirusem, za sprawą którego oddziałują one na podświadomość przechodniów i hipnotyzują ich. Po co? Żeby polubili Spidermana i on to robi od lat! Tylko tak można wytłumaczyć jego popularność.
Okej, więc no nasz komentator przypomniał, co robiliśmy w 20 odcinku.
Do wszystkich. Mamy napad z bronią. Wolni funkcjonariusze, udać się do Manhattanville.
Ja tylko coś sprawdzę. A czy ta dzielnica przestępstwa bandytów, demonów... Dalej sprawdźmy, czyli przestępstwa bandytów. Niby, że to jest wykonane, ale tutaj nie mamy tego wykonane. Kumam, o co chodzi. Dobra. I czyżby ta stacja badawcza też nie jest wykonana? Nie, tu chodzi o tą stację badawczą. Tak, o tą tylko. O to, co tutaj jest niewykonane, tutaj. No to przestępstwa z bandytami też zrobimy. Pojęczy rzut, traf trzema rzeczami, przywiąż siecią trzech wrogów do ściany. Ale najpierw Black Cat. Zobaczymy, co to będzie.
Felicia chce, żebym ruszył za nią w pościg, ale to pomoże mi ją odnaleźć. Jeśli wprowadzę wszystkie poprzednie lokacje do algorytmu, uda mi się zawęzić obszar, na którym się ukrywa.
Lewy shift przybliż, prawym myszką oddal. Takie zakamarki, nie? Ona gdzieś tu powinna być.
Proszę bardzo.
No. Zakamarki.
Nie zdążyłem jej tutaj spotkać, ale jeszcze jedna czy dwie lokacje i powinienem być w stanie znaleźć jej kryjówkę.
Gdzieś się ona tutaj kryje. A może zrobimy sobie do końca? Tak, jeszcze dwie kryjówki. Dobrze tutaj Peter mówi. Dobra, no to lecimy z tymi kryjówkami. Rozwiąż zagadkę Black Cat. 10 z 12. Robimy to, nie ma się co zastanawiać. Tak, tam była misja z bandytami, no ale... I teraz to powiadomienie będzie też mi wyskakiwało, że dostępny jest jeden punkt umiejętności, ale czekamy na
Uwaga wszyscy! Zgłoszono porwanie.
drugi punkt.
Zgłoszenie mówiło o okolicach Riverside.
To później.
Felicia niedługo osiągnie cel, a ja wciąż mam do przeszukania wielki obszar. Muszę go zawęzić. Każda informacja jest cenna. Kogo okradła, gdzie ten ktoś mieszka.
O kurka. Ja myślę, sobie muszę zmniejszyć speed w myszce. Wolniej się będzie kamera ruszała, ma większe szanse. Ciężko, nie? Wyłapać kociarę.
Aha!
Mamy!
Tutaj mieszka chyba Lonesome Pinky. Okraść piosenkarza country? <laughs> Ma dziewczyna fantazję. Jestem coraz bliżej, jeszcze jedna lokacja.
To teraz tam. Kurka. Trochę to zajmie. Pędzimy tam.
Do jednostek w okolicy. Zgłoszono handel narkotykami. Najbliższy funkcjonariusz do Robinson.
Zgłoszono rozbój. Uwaga, podejrzani są uzbrojeni. Potrzebne wsparcie w karnym.
Hall. Przyjęto?
I jesteśmy już blisko. Ciekawe, co tutaj będzie. Jaki to będzie finał tej misji pobocznej.
Jeszcze jedna lokacja i powinienem mieć dość danych, żeby znaleźć Black Cat. Szacuję, że nakradła już rzeczy za jakieś 49 milionów. Jeśli ją schwytam, nim dobije do 50, może z tym skończy.
Kurde. Gruba kasa, nie? Myślałem, że już coś tam będzie. Ona chyba bardziej na dachu. Skoro ciągle na dachu ją widujemy. No ale mogę się też mylić, nie? Gdzieś tutaj na dole może być. To jest ten kotek jest taki bardzo mały.
Boom!
Mamy go. Chciałem powiedzieć, że jest taki bardzo mało widoczny.
O rany! To galeria, w której trzymają nefrytowego tygrysa. Jest wart co najmniej milion. Muszę szybko użyć algorytmu i znaleźć Felicię.
Ukończono? Czy to...
Znalazłem jej kryjówkę. Muszę tam dotrzeć, zanim zwieje z miasta.
A gdzie to jest? O kurka. Serio tak daleko? O kurcze. No dobra.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za autem. Miejsce zdarzenia to Muzeum Mile.
Tylko sprawdzę sobie jeszcze kostiumy, które mam założone. Mam tego czarnego, czyli elektryczny cios. Zastanawiam się, czy czasami nie podmienić sobie na zwykłego, bo to jest naładowanie kontestatowe tymczasowo rękawice, które porażają wrogów. Zastanawiam się nad tym, bo to co to jest? Nie gra muzyka, uderz przeciwników falami dźwięku sprawiedliwości. Może być, nie? Synchronizuje cząsteczki nanosiatki, by wyzwolić druzgocącą falę negatywnej energii. Nie no, zwykły kostium. Jestem ciekawy, co tu będzie.
Okej, to doniesienie wprawiło mnie w konsternację. Podobno Spiderman grzebie przy regulatorach ciśnienia pary w całym mieście. Dlaczego to robi? Pomijając fakt, że jest urodzonym wandalem. Już mówię. Po czymś takim miasto musi wysłać ekipy techników, którzy doprowadzą regulatory do porządku, a z nimi policjantów, którzy pokierują ruchem. Ci sami policjanci nie mogą wówczas łapać przestępców. Za to Spiderman może, bo chce wygryźć naszych dzielnych gliniarzy ze stanowisk.
Źle zrozumiał nasz komentator. Nie włączam kamerki z tego powodu, że zagrywałem komentatora naszego. I to jest tutaj się kryje nasz kotak. Serio? Pod... Tu... Uuu! No proszę bardzo.
Do wszystkich jednostek. Trwa napad na sklep. Udajcie się do Kolumbii.
Gdzie się tutaj kotek ukrywa?
Freedom Tunnel. Przed założeniem Feast to tutaj chronili się nowojorscy bezdomni. Dziś jest tu prawie pusto. Dobra kryjówka. Musi tu być gdzieś ukryte wejście.
Pojęczy zmysł. Dobra, tam nie idzie przejść. Pomyślałem, że będzie trzeba iść w ciemność. Włazu żadnego nie ma. Przynajmniej nie widzę. Może coś gdzieś tutaj? Tam coś jest, ale tam nie mogę wejść. O, tu coś mamy. Okej.
Bingo! Tu chyba jest wszystko, co ukradła. Ale jej samej ani śladu.
Rozejrzę się tutaj. Kurde, zestawy. Ale tutaj mieliśmy od początku coś.
Dane finansowe gangów Maggi. Próbuje je szantażować?
Okej. Czy ja to mogę spojrzeć jeszcze jakoś na to? Nie mogę, tylko tak po prostu. Okej. Escape, wyjdź. Czy tutaj coś będzie? Tak.
Kilka lat temu Fisk zgłosił kradzież tego portretu.
No nieźle.
Wino z winnic Maggi.
Okej. Ale po co i to wszystko jest potrzebne? Kotek? Nie.
Ale słodkie. Kotek bawi się z pajączkiem. I wbrew jego woli zamyka go w słoiku. Naprawdę urocze.
O kim to może świadczyć, nie? Tylko o Spidermanie. O nikim więcej.
Wow! Felicia chciała to ukraść, kiedy pierwszy raz ją złapałem. Wygląda na to, że w końcu dopięła swego.
Jak jest się upartym i się dąży do celu, to się ten cel zrealizuje. Nieważne, co stoi na przeszkodzie.
Co to?
Wino sprawdziliśmy. A to co to jest?
Pająku, goniłeś za mną, żeby mnie wybawić, co? Jesteś rozkoszny i taki słodki. Dlatego zostawiłam ci coś miłego. Znalazłeś? To się pochwal.
Niemożliwe, żeby to wszystko była gra, prawda?
Kocim śladem, śledź Black Cat.
Spidermanie, Black Cat właśnie okradła posterunkowy magazyn dowodów.
Co? Jak to? To miejsce jest jak Fort Knox!
Te koty, które znalazłeś, gdy trafiły do magazynu, nawiązały połączenie, wzmocniły swój sygnał i wyłączyły alarm. Przemknęła się zupełnie niepostrzeżenie.
Wiedziała, że znajdę koty i wam je przekażę. Wrobiła mnie, znowu! Co zabrała?
Tylko swój kostium i sprzęt.
Dała mi znaleźć graty warte 50 milionów tylko po to, by odzyskać swoje wdzianko. To znaczy, że planuje jeszcze większy skok.
No, nieźle cię wyrolowała. To trzeba jej przyznać.
Uśmiechasz się? Brzmisz, jakbyś się uśmiechała.
Muszę lecieć.
No nieźle. Naprawdę nieźle się teraz porobiło. Pokaż mi, o co to teraz chodzi. Tutaj mamy Spidermanów dwóch, to jest misja poboczna. A tutaj co mamy dalej? Na sowce? Główna misja. Ale czy coś dalej mamy ciekawego, czy to jest już wszystko? Bo ja już teraz nie wiem. Kostiumy. Brak powiązanej mocy kostiumu, czyli to jest to, co nam pozostawiła. No dobra, <laughs> ale ja wrócę do swojego kostiumu. Fajny jest ten kostium, no ale po co się mam tym bawić, skoro to i tak mi w niczym nie pomoże. Nie ma żadnych umiejętności. To teraz tak. A misja poboczna, bo jest to zrobienia, widzę, w tym miejscu. Albo misja główna. Ja chyba bym zaatakował misję poboczną. Bo tak to tutaj nic innego nie widzę. Poza laboratorium, misją poboczną i misją fabularną. Mamy trzy rzeczy do wyboru do zrobienia.
I chyba właśnie wykonam tą misję poboczną. Chyba to. Odległość jest bliższa, więc no widzimy się tam na miejscu raczej. Demony są nawet? Okej. Teraz sobie tak spojrzałem na to. O, to będzie niezła walka we przyszłości z demonami.
Pamiętacie? Spiderman miał towarzyszkę, Black Cat. Kształtną dziewuszkę w skórzanym wdzianku, taką, której raczej nie chcielibyśmy przedstawić mamusi. Jak się potem okazało, była złodziejką. Ha! Szok! I niedowierzanie, co? No to słyszałem, że babka wróciła, niech zgadnę. Spiderman daje jej drugą szansę. Czy to dlatego, że jest naiwny, czy sam też jest złodziejem? A może myśli tylko tą swoją pompką do pajęczyny? Spidermanie, wiem, że mnie słyszysz, więc pozwól, że cię uprzedzę. Jak mówi stare porzekadło, kto sypia z kotami, budzi się z pchłami. Co jest? Ktoś mi tu krzyczy do ucha. Tam było z psami? Myślałem, że z kotami, nieważne. Metafora i tak działa! Koty, psy, jeden pies!
<laughs> No to nieźle wam powiem, nieźle tutaj nas zaatakował nasz komentator. A tutaj mamy misję
Spidermanie, tutaj!
Spidermanów dwóch.
Coś się stało?
Ależ nie! Chciałem ci tylko podziękować za uratowanie mojej córki przed tymi zbirami.
A kiedy to było?
Dopiero co? Ktoś tak zajęty jak ty traci rachubę, co? Na rogu 126 i Powell właśnie dzwoniła mi powiedzieć.
Tak, przepraszam. Cieszę się, że mogłem pomóc, a pańska córka jest cała. Okej, przecież mnie tam w ogóle nie było. Lepiej tam zajrzę i sprawdzę, co jest grane.
Okej. Widzowie, przepraszam was za te cięcia, ale czasami muszę te cięcia w montażu porobić, bo nawet podczas nagrywania ktoś wchodzi do pokoju i no niestety, ale muszę jakoś to ogarnąć, więc no czasami są takie sporadyczne, spontaniczne też cięcia nieplanowane.
To tu. Widzę miejsce zbrodni. Muszę się dowiedzieć, co się stało.
Szkoda, że to przegapiłem. Dzięki za pomoc, Spidermanie.
Żyję. Więc ten, kto to zrobił, nie jest taki groźny. To już coś.
Okej.
Już wróciłeś? Myślałam, że leciałeś do tamtego pożaru.
Tak, właśnie lecę. W którą to stronę było?
Ostatnio ruszyłeś tam, na południe.
Dzięki, trochę się pogubiłem. Ktoś się pode mnie podszywa. Może znowu kameleon. Muszę go wytropić.
No to będzie tutaj wielki znak zapytania, co tu się w ogóle będzie działo.
Rzeczywiście czuć jakby swąd z tamtej strony.
To tutaj?
Widać szkody po pożarze. Zdaje się, że szybko go ugasili.
Ej, Spidey, co zrobiłeś z tą gaśnicą?
Gaśnica, tak? Gdzie mógł ją zostawić? Użył schodów pożarowych. Chyba nie umiał skopiować moich wyrzutni sieci.
<laughs> No, pewnie nie potrafił skopiować. A co tu jeszcze muszę ciekawego sprawdzić, porobić? Tu coś jest?
Dobra myśl z tą gaśnicą, Spidey.
Gaśnica, tak? Gdzie mógł ją zostawić? Mój brat bliźniak użył gaśnicy.
Coś mamy?
Może jeszcze gdzieś tu leży. Posłużył się gaśnicą. Jaki to rodzaj środka gaśniczego?
Okej, czyli kombinowanie. Jak zwykle. Ale my damy radę. Chociaż to może być nieco trudniejsze. Już coś tak odczuwam. Tą stronę mamy, jeszcze tutaj. Czy to będzie miało sens? O!
ADP. Popularny i łatwy do namierzenia.
Okej.
Ma na sobie pianę z gaśnicy. Jeśli ustawię soczewki na szukanie jej składu chemicznego, powinna mnie doprowadzić do Spidermana 2.0. Chodzi normalnie. <laughs> Żadnych sieci, żadnych mocy. Więc to, co robi, jest samobójstwem.
No to tutaj będzie ciekawa sytuacja. Chodźmy za tym tropem.
Najlepsze wakacje ever. Wywiad na vloga? Wow!
Daleko zaszedł.
Cholerni superbohaterowie blokują.
Ten facet wygląda, jakby się z kimś bił. Może coś wie.
Weź, stary, odpuść już! Powiedziałem ci przecież! Wszystko rozegra się na dachu! Słowo!
A tylko uważaj na siebie. Obym tylko zdążył.
Na dachu.
Mój sobowtór nie jest taką gapą. I zostawił narkotyki. Intencje chyba ma dobre, nawet jeśli jego metody są szalone. Po kilka dni na przeciwbólowcach i będzie okej.
Okej.
Po tym zostanie ślad.
<laughs> Teraz tutaj.
To on. Ludzie chyba go lubią. To znaczy mnie. To znaczy... Dziwne to jest.
Nie ma problemu. Przepraszam, słyszę kogoś w potrzebie.
Ej, ja tak nie mówię. Nikt tak nie mówi.
Zostawcie go!
Ta, jasne. Za twoją głowę dostaniemy od pana Fiska niezłą premię.
Ej, koledzy! Ja nie jestem Spidermanem!
Zgadza się, już nie jesteś.
Pora wyrównać szanse.
Zawsze wiedziałem, że to więcej niż jeden facet. Zabić ich!
Ja się tym zajmę, leć!
Mam stracić szansę na walkę u boku Spidermana? W życiu!
Uparty!
Umiesz walczyć!
Mam czarny pas, uczę w Chikara Dojo. Chciałem się tylko trochę wypromować, wiesz.
Ale kiedy przebierasz się za mnie, bierzesz na siebie moich wrogów. A ja mam mnóstwo wrogów.
Kurde, pomoże? No, nie do końca widzę, że pomaga.
Uważaj, kolejni!
Ja biorę tych z giwerami, a ty resztę!
Uuu. Dobra, śpi. Gdzie on jest? Poradzi sobie, skoro mnie kopiujesz, nie? Bingo, zaliczone.
Wiesz, jak chcesz pomóc innym, to niedaleko jest dom opieki Fist. Na pewno byłoby wielu chętnych na darmowe lekcje samoobrony.
Uuu.
Dobra myśl! Przyznaję, że zaczynam dostrzegać wady tego kostiumu.
Widzisz, bycie bohaterem nie jest wcale takie łatwe. Wykończony. Uuu. A co tu się dzieje, panie i panowie? Może jakiegoś gadżeta użyjemy? Widzisz, pomogłem ci. Gdzie on jest? Z bazuką? Oszalałeś? Chłopie.
Wyrzutnie rakiet?
Kryj się! Ja ich wykończę!
Nie musisz mnie prosić!
<laughs> Taki ciebie bohater, okej. Niezły bohater, który ucieka. Zróbmy trochę inaczej. I wykończenie. I kolejne wykończenie. Skięty. Nie za dobrze się tam bawisz czasem? Masz helikopter. Niech cię wykończy. Koniec? Czy jeszcze ktoś? Jeszcze jedna osoba? Wszystko.
Rany, to było mocne. Jak ty to robisz?
Krok po kroku. Słuchaj, masz dobre intencje, ale jak tak dalej będziesz robił, to w końcu zginiesz.
Tak, teraz to rozumiem. Spokojnie, odwieszę kostium. Koniec ze Spider-Manem.
Słusznie. Poza tym nie potrzebujesz kostiumu, żeby zmieniać świat.
Dobrze powiedziane. Zapamiętam to.
Nieźle. Spajki Tau. Tutaj lekcja. Awans, 17 poziom 18. I mamy ten wypragniony, wyczekiwany punkt umiejętności, na który czekaliśmy już tak długo. To co, w kolejnym odcinku zajmiemy się prawdopodobnie już ostatnim miejscem laboratorium stacji badawczych. Tak prawdopodobnie będzie, bo tak widzę. Misje poboczne jeszcze jakaś będzie, z tego co widzę, bo jest 1 na 4. Zablokowane stacje badawcze to chyba zrobimy w kolejnym odcinku. No i wiadomo, bandyci. Z nimi będzie trochę zabawy. No dobrze. W tym miejscu zrobimy pauzę i w kolejnym odcinku 22 wykonamy tą stację badawczą. Zaliczymy ją. Wykupimy sobie tą umiejętność i działamy.
Do jednostek w okolicy. Zgłoszono handel narkotykami.
Do zobaczenia w 22 odcinku.
Udajcie się do Spanish Harlem.